Witam Was serdecznie, MaxPayne.pl przedstawia MotoGP 21, w tym odcinku Grand Prix Katalonia, moja ulubiona trasa. Naprawdę tutaj będę chciał się sprawdzić i daję poziom trudności 120%. Będę chciał tutaj zobaczyć, jak ten motocykl, czy dam radę na 120 pojechać. No, zobaczymy. A 7 okrążeń, tak. Tutaj będziecie widzieli 7 okrążeń. No troszkę mam taki niedosyt, jeżeli chodzi o Grand Prix Mugello, bo mogłem jeszcze tam troszkę powalczyć, ale widoczne było, jak ktoś już popełni błąd na początku i rywale jeżdżą tak samo jak ja, no wręcz nie da się ich już później dogonić. Jeden błąd i dziękuję. Tak to właśnie tutaj jest. Co do projektu tutaj mojego kasku, no to sobie wziąłem tutaj projekt mój ulubiony, mogę tak powiedzieć, to jest mój ulubiony projekt kasku, czyli z firmy Monster, taka trójka i tutaj wiadomo, Polska. Taki tutaj projekcik zrobiłem i myślę, że może z 2-3 rundy pojadę w nim, albo jak po prostu będę miał taką wenę twórczą, jeszcze kilka projektów tutaj na pewno zrobię. To jest bez wątpienia, także tutaj będę startował z tej pozycji. No, ciekawi mnie też jedna sprawa. Po wymianie tego Sebastiana, jak tutaj widać, tego szefa od silnika. Ciekawe, czy tutaj będą zmiany. 36, 39. Tutaj bardzo wyrównanie tutaj daję. I mogę tutaj powiedzieć, ładna pogoda była. Tutaj o dziwo była ładna pogoda, na szczęście. Tutaj 51, 1,51, 1,51. Tutaj próbowałem na zużytych oponach jeździć, naprawdę. I mogę powiedzieć, że pół sekundy są słabsze opony. Jak ktoś ma problemy z oponami, to najlepiej sobie pojechać w takiej próbie czasowej, zedrzeć te opony do zera i próbować na takich oponach ustawiać swój motocykl. Jak już będzie stabilność tego motocykla, to wtedy taki gracz wręcz nie będzie miał problemów później z oponami. Tutaj kwalifikacje 1,50. No chciałem tutaj jeszcze troszkę zejść poniżej tego, ale myślę, że jeszcze potrzeba jeszcze, żeby ten motocykl był jeszcze mocniejszy i myślę, że na Katalonii będę w stanie tutaj zejść poniżej 1,50, gdy motocykl będzie na 100% tutaj zrobiony. Także już tutaj nie przedłużam i jedziemy w wyścig.
Hello and welcome to the Circuit de Barcelona Catalunya.
No tutaj widzę, chmurki się pojawiły, ale jest naprawdę skwar.
We'll be bringing you live coverage of the Moto3 race in just a few minutes.
Ja akurat takiej na live nie lubię pogody.
Despite the clouds building up overhead, track conditions are good and the forecasts say that the risk of rain is pretty low.
Jak jest chmury są, jest bardzo taki temperatura. No praktycznie asfalt by musiał tutaj parować. Ale fajnie tutaj. Też tutaj są te monsterowe DHL, Petronas. No nic, dobra.
A few more minutes to go now and the Moto3 race will begin.
Wczytujemy
We're here at the starting grid, waiting for the riders to get the signal to start the warm-up lap.
moje ustawienia. Numer 6. Tutaj już ustawiłem sobie numer 6. Może być ciekawie. Teraz tutaj się podzielę z wami. Opony. Opony biorę twarde, bo tutaj nie sugeruje się rekomendowanymi. Twarde. Tutaj też twarde. Dziwne, że rekomendowane dawałem na miękkie, to znaczy średnie. Ja tutaj wolę zdecydowanie na twardych pojechać. I tutaj ustawienia 0, 3, 3, 3, 5, 5, 4, 3, 3 i 5. Tutaj geometria, praktycznie tutaj nie zmieniam tej geometrii, bo mi się bardzo dobrze jeździ tej geometrii, tą geometrię. Myślę, że tutaj nie będzie bez zmian, jeżeli chodzi o klasę Moto3. Ja tutaj geometrii w ogóle nie będę zmieniał. Następnie bieg 8, 7, 6, 5, 4, 3 na 6. Tutaj sprzęgło 4. Też w tej klasie sprzęgło najlepiej dawać na czwórkę. Trakcja kontroli dwójka, tak. 5, 5 i 3. Paliwo do pełna. Dobra. Wszystko powiedziane. No, w tym kombinezonie to mogę się normalnie zaparować. Dobra. Jedziemy. Max Payne, Masia, Migno, Acosta, Garcia, Guevara, Foggia, Suzuki, Alcoba, Antonelli, Magpi, Artigas, Toba, Taty, Binder, Oncu, Kofler, Fenati, Salak, Rossi, Nepa na samym końcu i Felon. Muszę się tak przypatrzyć tej owiewce, jak ona tutaj wygląda, ale dobrze, dobrze. Kolory pod kolor czerni, czerwonego i białego koloru.
Się w jednej kwestii zastanawiam, czy lepiej wybrać zespół fikcyjny, czy lepiej wybrać zespół ten, który jest w realu, jeżeli chodzi o rozwój motocykla. Bo myślę, że chyba to nie będzie miało różnicy, chociaż myślę, że te zespoły realne powinny być nieco lepsze, ale może jestem tutaj w błędzie. Jednak w klasie Moto 3 zdecydowanie wolę Hondy niż KTM. Już w części drugiej, 2020 część była, ta 20, no to testowałem nawet.
Just a few moments to go and the Catalan Grand Prix will get going.
No to mogę powiedzieć, że Hondami lepiej mi się jeździło, lepsze czasy uzyskałem niż KTM-ami.
Riders in the zone because they know they will have to give 100% from the off.
Ale gracze mogą mieć też różne swoje przekonania. Dobra, pora. Mam wrażenie, że trochę spaliłem start. PWR pozycja 2. No ale tutaj Masia wyszedł, Migno, Acosta, normalnie tutaj będzie ciężko, będzie ciężko. Tutaj jest więcej okrążeń. Każdy nogę tutaj wychyla, coś tam się dzieje. Ktoś tam się wywalił od zewnętrznej. Ach, pierwsze ukaranie moje. Nie mogę tutaj na... Tak jest, tutaj wyprzedzamy, wyprzedzamy, tak jest. Tutaj jest Acosta i Masia, no tutaj delikatnie, ale błąd, ale błąd. Tutaj za szeroko, za szeroko. Jeszcze tutaj podobnie, tak jest, tutaj go puszczę. A, tutaj, tu. A, ładnie tutaj. Spokojnie, spokojnie. Nie odjechali mi tak za bardzo. Miałem po prostu przewagę, powiem, nawet na poziomie ekstremalnym. Naprawdę do nich. Dobre 2 sekundy. Więc tutaj, nawet gdybym miał tutaj motocykl zrobiony, to znaczy jakbym miał w 100% zrobiony, no to bym jeszcze tutaj szarpał jeszcze większe czasy, nie? Ale tutaj zobaczymy. Powalczymy, powalczymy tutaj zdecydowanie, ale tutaj przestrzelę. Tutaj sobie przestrzelę. No nie mogę takich błędów popełniać. Tutaj nie mogę takich błędów popełniać. Fakt faktem, więcej okrążeń sobie tutaj dałem do tego wyścigu, bo bardzo lubię ten tor, ale nie mogę tutaj za bardzo przesadzać. Tutaj nie mogę za bardzo przesadzać. Coś takie dziwne uczucie miałem. Tak jakbym miał spadek obrotów przez chwilę. Miałem takie dziwne odczucie. Dobra, pozycja trzecia. Paliwa jest na 2 plus 2,9.
Dobra, teraz trzeba podgonić trochę, bo zaczynam tutaj naprawdę słabnąć, dobrze. Tutaj w tej szykanie dobrze podjechałem. No, dobrze się trzymają, naprawdę dobrze się tutaj trzymają. I jadą w miarę tak, nie tak jak ja, bardzo blisko linii. Chyba tutaj będzie manewr ataku. Czy tutaj Guevara tutaj się... Ach, jest Masję, chyba tutaj będzie chciał wyprzedzić. Tak jest, tutaj chyba będzie lekkie przetasowanie. Najbardziej korzysta przy tym Acosta, przy takich tasowaniach. Zdecydowanie. Ja tutaj muszę być czujny, żeby tutaj czasami ktoś nie podkręcił tempa. Masia. Troszkę zanim się tutaj przytrzymam, bo widzę, że trochę tempa traci. Tu hamowanie, spokojnie. Ja tutaj troszkę tak szeroko jadę, naprawdę. Bo mógłbym mu tutaj pod łokieć wejść, ale na razie sobie na spokojnie chcę to zrobić. Teraz manewr ataku. Pozycja trzecia. O, no proszę, nie spodziewałem się tutaj Guevara tutaj się na pozycję numer 1 tutaj wychylił. Pozycja 3 PWR. A, spokojne tempo, 1:52,9. Na razie nie podkręcam, ale tutaj Masia. Masia tutaj chce i mnie tutaj na betoniki wrzuciło. Piękny manewr ataku. Tutaj blok pas. Ach nie, był szybszy, był szybszy. Teraz mu wjadę pod łokieć, teraz dokładnie. I przetasujemy się, co? Tak jest, przetasowaliśmy się. A, piękny wyścig. Acosta z powrotem, z powrotem, z powrotem tutaj na pozycję numer 1 się wysunął. No ja tutaj z Masją powalczyłem troszkę, ale przez takie przetasowanie troszkę się opony tutaj będą tracić, ale myślę, że na ten wyścig bardzo dobrze tutaj zaryzykowałem i pojechałem na twardych, chociaż rekomendowane były te opony pośrednie. Teraz tutaj atak, nie, nie, spokojnie. To jest ten nowy motocykl, powiem, ten Gas Gas z firmy, ale już o nim już wcześniej wspominałem. Te motocykle Gas Gas to jest tak, jakby ktoś nalepkę dał na baku, a praktycznie to jest KTM taki prototypowy.
No ale tutaj Guevara dobrze sobie tutaj radzi. Nie spodziewałem się, raczej tutaj spodziewałem się na poziomie ekstremalnym walki pomiędzy Pedro Acostą, Masią i Daribinderem. A tutaj proszę, walka jest co najmniej ładna. I tutaj na pierwsze miejsce wysunął się nawet. Dobra, pozycja trzecia, tunel aerodynamiczny. Na razie nie chcę prowadzić. Na razie nie chcę prowadzić. Widać, że Acosta ma lepszy motocykl. I tutaj troszeczkę i dwójeczka. Tak jest. Trzeba sobie tutaj przyoszczędzić i pojedziemy sobie za Pedro Acostą. Tak jest. Zawodnikiem, na którego liczę. Oczywiście na Grand Prix Le Mans w Francji. Tutaj na niego liczę, że Pedro jednak pojedzie bardzo dobrze. Ach, tutaj na betonki, co ja tutaj robię? Aż tutaj już naprawdę było niewesoło. Straciłem pozycję na rzecz Guevara. Ach, zaś na betonki. Muszę uważać, muszę tutaj uważać. Przy tym poziomie trudności naprawdę tutaj troszkę tempo zeszło. Podskoczył. Dobra, teraz może przycisnę. 2,7 paliwa, jest dobrze. Literka G. Będę chciał tutaj zobaczyć, jaka jest temperatura opon. No jednak tutaj teraz mogę powiedzieć, że w połowie wyścigu już nie mam takiej pewności siebie. Zauważam, że troszkę te opony zaczynają mnie trzymać. Zerknę, co się z tyłu dzieje. Ach, Masia chyba opuścił. Tutaj chyba będzie walka pomiędzy nami. Masia troszeczkę puścił tempo. Ach, tutaj w tych zakrętach. Tutaj ciasno, ciasno. Ach, musiał tutaj się odprostować. Ach, tutaj zaś. Ale mi tutaj pod łokieć chciał wejść. Ach, musiałem się troszkę odprostować, bo naprawdę było już ciężko.
O, ładnie. Tutaj wyjdę. Jeszcze poczekam na niego. Jeszcze tutaj poczekam. O, tutaj bardziej się zbliżyłem. Pozycja 3. Odpływamy. Tak, jednak nie. Muszę tutaj się odprostować jeszcze dobrze. To są ciężkie zakręty, żeby tutaj wyprzedzać. Zaś to samo. Zaś tutaj delikatnie go trąciłem. Dobra, tunel aerodynamiczny. Wyprzedzenie. Dwa okrążenia. Dobra, teraz ładnie. Była zabawa, teraz już na poważnie. Czas był na zabawę, teraz już naprawdę jadę po swoje. Tempo podkręciłem. Ach, tutaj nie wy... Ależ tutaj blisko było. Gdybym jechał na innych ustawieniach, to bym glebnął normalnie. Muszę uważać, te betoniki tutaj są naprawdę bardzo niebezpieczne, że tak powiem, bo jeden taki wyjazd na te betoniki, gleba jest murowana. Chociaż podkręciłem tylko tempo o raptem 1/4, naprawdę, bo i tak oni są tutaj blisko mnie. O, ładnie. Ostatnie okrążenie. Jeszcze tej płynności nie mam w jeździe. Muszę tak troszeczkę się rozluźnić. Przewaga jest 1,52.
Wręcz pulsacyjnie tutaj wjeżdżałem w ten zakręt, naprawdę. Tak bardzo delikatnie dodawając tego gazu, bo naprawdę tutaj jeden mały błąd i po prostu po wyścigu, po ptakach, jak to mówią. Wtedy można tylko rozłożyć ręce i powiedzieć sobie, a niechby to. Zwolniłem tempo. Naprawdę zwolniłem. Jednak lubię tutaj troszkę się pościgać z rywalami. Na takich ulubionych trasach, no czemu nie? 120 i prujemy. Można tylko tutaj no, pokazać innym graczom, że taki poziom jak 120 nie jest straszny. Teraz muszę pozycję 2 se dać, bo troszkę mnie braknie. Nie widzę rywali. Co się stało? Gdzie jest Acosta? Nie zauważyłem go. Co się mu stało? Spróbujemy. Zobaczymy, co tam się dzieje z tyłu. Nie widzę Acosty. Nie wiem, co się stało. Jest piękna wygrana, ale
So whilst we wait for the cameras to take us to Parc Ferme to meet the podium finishers, let's take a quick look at the Moto3 class final standings.
on chyba musiał się wywalić. Albo jakiś błąd popełnić, naprawdę. Tak spadł tutaj, tak nie zauważyłem, bo bardziej się tutaj koncentrowałem na samym wyścigu. Ale tutaj na pewno awansuje na pewno. Guevara na pewno tutaj awansuje. Dobra, może jeszcze sobie powtórkę zobaczę. Tutaj cały czas tak jakoś jechałem za nimi, ale bardzo, bardzo blisko. I mogę powiedzieć, że jak się nie zderzamy o rywali, nie robimy takich, że tak powiem, gwałtownych manewrów, no to rywal się nie przewróci przecież. Jak ktoś robi takie manewry, takie szybko zakręca tak dalej, no to nie ma bata. Przewróci się rywal.
Jakoś mogę powiedzieć, że ja no wręcz nie mam problemu z rywalami, że na mnie wpadają czy coś takiego.
The stars of this thrilling race are finishing their cool-down lap, so let's take advantage of this moment to take a look at the Moto3 final results.
Z tym akurat nie mam problemu. Kontynuuję. Masia został. 73 punkty przewagi. John McPhee, a Acosta tutaj bardzo słabiutko.
This victory is the cherry on top of an exhausting weekend.
Kontynuuję.
And if his team keeps working like this, it will be really difficult for his opponents to overtake him.
Kolejna wygrana. Ciekawe, ile dostanę teraz punktów. A jest 10 tysięcy. Chociaż zrobiłem trening, zrobiłem kwalifikację. Jak miałem już jechać wyścig, wyszłem z wyścigu. Dałem sobie na poziom wyżej, czyli 120% i dopiero nagrywałem ten odcinek. Więc tutaj, jak widać, jest 10 tysięcy. A czasem jest tak, że jak ja wyjdę, to jest trochę mniej punktów, ale myślę, że to jest wina tego, że jak podczas wyścigu się chyba wychodzi. Dlatego tam mniej kredytów dostałem, ale ładnie. Jest prawie 80 tysięcy, jeżeli chodzi o moją reputację. Tu trochę mało kasy jest. No z tyloma punktami to mogę powiedzieć spokojnie. Teraz sobie podliczę te punkty. Czy jest sens dalej jeździć te testy? Nie, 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 nie tutaj, nie tutaj, tu. Jeżeli chodzi o te kwotowo, mam tutaj 6815, więc tutaj wystarczy 800, 1000, 1000, więc 2800 wystarczy, żeby stuningować, więc z silnika testy nie muszę robić. Rama.
Spokojnie, 900 zł, a tutaj mam 4750, więc też spokojnie. Więc tutaj myślę, że już nie będę patrzał się na te testy, bo to nie ma sensu. Bo i tak to ładnie tutaj będzie robione, ale tutaj coś nowego mi tutaj przyszło, ale tutaj sobie jeszcze jeden tydzień wezmę dalej i mamy tutaj już Niemcy. Teraz podejrzę sobie jeszcze w tym odcinku, co tutaj mamy. Dwie KP40 i ta tutaj drużyna już mi się tutaj tak samo. Ja tutaj mam wrażenie, że wszystko się odblokowało. No, w Moto 2 już tutaj normalnie się wszystko odblokowało. Ale moim zdaniem powinno, to za szybko idzie, jeżeli chodzi o tą negocjację. Ja rozumiem, jakby tu się odblokowywało w klasie Moto 3, ale już od razu teraz klasa Moto 2 mi tutaj wyskakuje. Jeszcze tylko zerknę, reputacja, no wręcz idealna, ale jeszcze tutaj jak widać, jeszcze mi trochę brakuje do 100%. Jeżeli chodzi o silnik nasz, to tą stronę, jak myszką pokazuję, i tutaj jak z silnika pójdę na przykład też w tą stronę, to ten motocykl nie jest na 100% zrobiony. Ta opcja też musi być zaliczona, a później po prostu można sobie, jak ktoś chce, albo idzie w zużycie tych opon, albo prędkości maksymalnej. Tu mi się wydaje, że też chyba będzie coś takiego podobnego. Albo idzie po prostu w szybkość, prędkość, albo idzie w tą po prostu oszczędzanie właśnie tych opon. No mogę powiedzieć, że w tej części gry, jak MotoGP 21, zrobili tak jak w realu w roku 2020 wszystkie zespoły, teamy miały problemy z tym oponami. Teraz gracze komputerowi mają problemy z tymi oponami, ale ja jakoś tak nie odczuwam tego. Mógłbym nawet jechać na łysych oponach, ale ze zmniejszonym poziomem trudności. Także jakby Wam się podobał ten odcinek, do zobaczenia, do następnego odcinka już bezpośrednio z wyścigu z Niemiec.